Witam serdecznie nad moim oczkiem. Karmimy rybki dzisiaj. Znowu się zrobiło zimno. Niestety. Ale rybki głodne dalej. Piękna woda się zrobiła, ładnie wyczyściła się. To jestem zakatarzony, także trochę mam głos zepsuty. I sobie skubią. Roślinki już ruszyły ładnie. Jest coraz piękniej. No, tu mój duży karpik. Nie wiem, czy go będzie widać. Klenie też tutaj ładnie sobie pływają w tym słoneczku. Rzucimy im trochę innych rzeczy. To się zrobi duży zamęt w wodzie. Taki robaczek i taki robaczek. To będzie teraz atak. To lubią najbardziej. O. Wszystkie i okonki, i te właśnie klenie, o tu ładnie widać klenia ładnego. I te żółte ochry. Koi wolą jednak taki pokarm pływający. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, zdrówka życzę. Już trzeci dzień tak walczę z tym katarem, no ale no już nawet tutaj widzę lilie wodne puściły. Puściły listki. No to jest nieźle. No było ciepło trochę. Tam też pod wodą już ruszają. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.